Budowa autostrady ze Strykowa do Tuszyna wreszcie ruszyła. Gorzej z budowami dróg prowadzącymi do węzłów, zarówno na ulicy Brzezińskiej, jak i na południu Łodzi.
Zjazdy będą czynne, to nie jest przykład Grudziądza, gdzie to gdzieś w ogóle zawiśnie w powietrzu. Natomiast te zjazdy nie będą miały takich parametrów, jeśli chodzi o dojazd.
Trasa górna jest budowana, ale tylko do ulicy Rzgowskiej.
Jest nowa perspektywa unijna, która się szykuje i wiemy, że będzie przede wszystkim nacisk położony na dojazdy do tych tras ekspresowych i autostrad.
Nowa perspektywa unijna to oznacza najwcześniej 4-5 lat. Trasa górna zakończy się w polu. Dla lewicy w takim kształcie trasa nie ma sensu.
W 2010 roku prezydent Joński rozpisywał przetarg i przetarg był rozstrzygany. Mówił jednoznacznie, będą rozmowy w Ministerstwie Infrastruktury tak, żeby znaleźć środki finansowe na etap trzeci.
Trasa górna ma swoje etapy i wydaje mi się, że zadawanie pytania, czy jest sens połączenia Jana Pawła do Rzgowskiej z ominięciem praktycznie centrum miasta Ronda Lotników, no to wydaje mi się pytaniem retorycznym.
Na razie droga połączy Rzgowską z ulicą Jana Pawła. Fundacja Fenomen od początku była przeciwna budowie trasy górna.
Jest potrzebna. Natomiast pytanie, czy jest w takiej skali i za takie pieniądze. I według studium przyjętego w 2010 roku ta trasa była któraś w kolejności, a mimo to zdecydowano, że ta droga będzie już budowana.
Po wybudowaniu wschodniej autostradowej obwodnicy miasta będą dwa zjazdy na ulicy Brzezińskiej i Rokicińskiej. Do węzłów prowadzić będą wąskie drogi, podobnie jak w Strykowie. I podobnie jak w Strykowie, najprawdopodobniej małe ronda będą się korkować.